Zo, wuja, happy birthday, nie?
A, dziękować. O.
Zakryję, żeby nie było reklamowania jakiejś marki.
Dzięki.
Wuja, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Zdróweczka.
<laughs> Dzięki.
Mega fantów tobie życzę.
Ha, a chciałem zostać abstynentem.
<laughs> Ale ja ty abstynent, to nierealne. Oczywiście czaszka też musi być przydymiona, czacha dymi wujek. Ostatnio nie, nie miałem na wypadzie, no bo zapomniałem cię w samochodzie generalnie jest. Ostatni wypad, jak wiadomo, na wyjeździe.
Cio.
No, czacha przydymiona trzy razy było, także fanty będą wuja czy nie będą?
No ba, że będą, będą.
A teraz oficjalne przywitanko, także witamy was tym razem już z wujkiem. Z wujkiem, wujek. Tęskniłeś się no trochę czy nie?
No jak? <laughs>
<laughs> Wujek, ten, byłeś ty w ogóle na jakimś wypadzie? Nie, sam, wujek sam nie chodzi.
No nie, gdzie? Sam nie.
<laughs> On mówi, ja jestem jego talizmanem, fanty przyciągam. <laughs> Dobra, koniec. Także witamy was ponownie na kanale Artur G T w kolejnym odcinku. Kolejne wykopki, kolejne poszukiwania w standardzie. Miejscówka, wujek. Stara droga, nie?
No.
Stara droga, bo tu było. Było naprawdę, było konkretnie. Trafiliśmy jeden punkt na tej starej drodze. Obrodziło pięknymi monetami. Dlatego warto jeszcze tam jedną rundę zrobić i zobaczyć, czy coś jeszcze jest. A jak nie, to przejdziemy dzisiaj kawałek dalej. Pola terenu mamy naprawdę niemało, dużo do chodzenia. Oczywiście te pola zaczynają się obsiewane robić pomału, także już musimy tak kontrolnie uważać, gdzie chodzimy, ale zawsze podjeżdżamy, jak widać, do gospodarstwa, pytamy się rolnika, czy jeszcze można wejść, czy jest już obsiane, czy... A generalnie to już sami mniej więcej wiemy, czy jest obsiane, są jakieś tam równe rajki, widać, że jest popsiewane i tyle. A co dzisiaj będzie, wujek, to się okaże oczywiście w czym?
Praniu.
Praniu, tak jest. Dobra, koniec biadolenia, nowych widzów oczywiście zachęcam cały czas do tej subskrypcji, nacięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co? Widzimy się przy jakimś lepszym albo i nie lepszym znalezisku. Miłego oglądanka. Ty tam ptaki? <laughs> Strzelasz, wujek, gdzie ty tam? Ty z jakiegoś ptaka ustrzelić, czy co?
No tam wrona.
<laughs> Dobra, słuchajcie, zaczynamy od tego pola. Jakby ktoś tutaj myślał, że to obsiane jest tutaj jakąś pszenicą czy czymś, bo ostatnio pod filmem jakieś dziwne komentarze mi się zrobiły, żeby po obsianych polach chodzimy, słuchajcie. Także utwierdzam was w przekonaniu, że to jest zwykła trawa, także nie ma żadnej szkody. Zresztą tam też jest ta trawa, gdzie ta stara droga przechodziła. Tu nie wiem, co jest, jakieś jeszcze nie, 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 nie wiadomo co. Dobra, deusy gotowe, łopaty gotowe, wuja, no to co? A takiren.
Tak.
Wuja pogodę zapowiedział, nie ma padać, nie? No, zaczyna. Ale, słuchajcie, latuje pierwszy w ogóle sygnał. Pierwszy sygnał, a taki kawał już przeszłem, wujek mówi, może ty masz jeszcze wykrywacz na Polskę nastawione. <laughs> Się śmieje oczywiście. Słuchajcie, guzik. Łóżko oderwane, albo jeszcze co innego, ale widać, że to stare jakieś takie. Ma jakieś tutaj zdobienia. Ciekawe. Hmm, nie wiem, jak na to spojrzeć. Czy tak, czy tak, czy tak.
Hmm, nie wiem, no ale pierwszy jakiś tutaj sygnał zostaje zaliczony i to całkiem fajny, fajny fancik wchodzi. Wuja zaczął jakiegoś fajnego fantu. Idziemy, wujek, tutaj na to pole, co? Tu żeśmy tak tylko weszli i wyszli w sumie. A ta stara droga przecinała. No tutaj niestety już nic nie ma. A wujek co ma? Klamerkę. U, ładna.
Hmm. O.
Ładniutka.
To starsza już, nie?
No, starsza, starsza. No taka może nie aż wiekowa, wiadomo, no ale taka nic też współczesnego raczej.
No nie.
No elegancka.
Hmm.
No czegoś zacząłeś. No ja na razie no taki guzik taki półnony, bo też nie wiem co to jest do końca.
No to ostatnio...
Trzeba się cieszyć z tego co jest. Jak nie ma nic, nie?
Ostatnio, ostatnio miałeś dosyć guzików, nie?
<laughs> Wujek, ty zazdrośniku, dzisiaj ty będziesz kopał fanty, ty kurde.
<laughs> Guzik.
A wieczorem co będzie?
No co?
<laughs> Degustacja.
Degustacja.
Krągłość? Jest krągłość pierwsza? Czy nie? Czekaj, blaszka. O! Wuja, ja już mam dzień zrobiony. Piękna moneta. Już widzę, stara monetka. Stara moneta będzie, wujek. Chcesz zobaczyć? To chodź. <laughs> Ale piękności. Jesteście ciekawi pewnie, nie? Co to tu jest, ale już wam powiem, że jest, że jest fajne trafienie, bo widzę. Idę w, idziemy w ciągłości tej starej drogi, która tu prowadzi. Mówię, to jest kwestia znalezienia kolejnego punktu. Także słuchajcie, emocje minęły, patrzymy, co tu jest. Jest, wuja? Ty w ogóle to byś się coś ostatnio wzrok poprawił, nie? Ostatnio.
No.
Wszyscy mówią, że wujek coraz lepszy wzrok, bo na oko już srebra znajduje. <laughs> No jak po tym Sylwestrze chyba, co?
No, no, to bo...
Piękna moneta. Masz szczoteczkę? Dawaj tą delikatnie ją przetrzemy, bo ja niestety dzisiaj jestem niezorganizowany po tym wyjeździe do Polski. Wszystko tutaj nie, nie ma nic. Dobrze, chociaż pinpointer jest. Warto było wrócić na tą starą drogę? Mówię. Te tereny. No generalnie wujek, tu na tych terenach nigdzie nie mamy, tylko w tym jednym miejscu. Tak wzdłuż tej starej drogi, nie? Piękne pięć feningów, około tysiąc sześćset dwudziesty, tysiąc sześćset pięćdziesiąty rok. Także siedemnasty wiek. Godło tutaj też jakiegoś tutaj lwa widzimy. Mówię, ten rocznik, moneta delikatnie mówiąc, no te ranty są zjechane, bo no, stara moneta ma prawie ponad, prawie ponad, ponad czterysta lat, także nie wymagajmy cudów od ziemi, ale i tak, słuchajcie, ładna moneta, może mi się delikatnie uda w domu ją czymś doczyścić. Generalnie takich monet nie czyszczę, no bo to nie ma sensu, one tak pięknie wyglądają, tak jak wychodzą. Także dla mnie dzień zrobiony, oczywiście. Idziemy po więcej. Co? Nie widzisz?
Teraz nie widzę, sorry.
A jak nie widzisz, to znaczy, jak, a jak przychodzisz do mnie i nie widzisz, pokaż to.
Ale to jest za grube chyba. To jest chyba za grube.
Czy to jest moneta tutaj?
To jest za gruba, nie?
No za grube na monetę, ale... Ty, coś tutaj na tym jest, nie?
Ale dawała sygnał tak twoja dwójka.
Ach, sygnał, no wujek, okrągłe i to takie, nie wiem, to chyba aluminium, bo to w ogóle leciutkie jest jak piórko, wiesz?
<laughs>
Ale monet...
To srebro.
Srebro, ty już wiesz co? Ty już wszędzie srebro teraz widzisz.
No, no.
Się tak nie rozpędzaj, kolego. Ja już wróciłem z powrotem, także spokojnie z tymi twoimi srebrami.
A to coś niby jest, nie?
Jo, coś tam jest na tym, ale to nie jest żadna moneta, wujek, wiesz?
Żeton może, nie?
Nie, żeton też nie. No nie wiem, jakieś takie, no, takie coś od czegoś, no. Coś od czegoś, no ale jest.
Krągłość.
Biegłeś tu normalnie, już myślałeś, że srebro, co?
Aha, no. No.
<laughs> Kurde, niestety, na swoje srebro jeszcze musisz poczekać.
Kurde.
Dzisiaj oczywiście, bo tych sreber to hmm, codziennie, codziennie, nie, co wypad praktycznie już masz, nie? No wuja, znowu zaszalał, co tam masz? Krzyczy, że moneta. Pokaż. Nie, czy tym paluchem. O kurde, stara moneta kolejna.
<laughs> Nie masz.
Dawaj, ja czyszczę. Ja czyszczę, bo ty jak zaczniesz kurwa ją szorować, to ty jeszcze tą drucianą pociągniesz.
Tak. To, to może.
<laughs> Ale już widzę, stara moneta ładna. Ładna stara monetka. Pięknie chyba nawet zachowana.
No kurwa.
Napis. Przestań mi tu przeklinać na kanale, kurde.
Ta, ta, ta.
No, kulturalnie.
Ja powiedziałem kurwa.
<laughs> Kurwa.
No.
Wuja od dzisiaj mówi kurwa. <laughs> Dobra, czyścimy. Po czyszczeniu hmm, stara moneta. Widać taką rzymską czwórkę, na dole fen, czyli cztery feny. I to by było na tyle, niestety ziemia ją stratowała tą monetę, ale mówię, to, jest, to są takie, to są te okolice tych, te, tego, okolice, no to są te same daty, co tam moja tysiąc sześćset dwudziesty, tysiąc sześćset pięćdziesiąty rok, bo one tak wychodziły w tych datach. Hm, nie wiem, czy to warto się tu w ogóle czyścić, nie wujek, żeby się tu, a może spróbuj.
Troszkę, nie? To co masz.
W sumie tu nie masz, nie masz co zniszczyć, bo ona i tak jest zajechana jak, jak pies, nie?
O.
No ale gratuluję pierwszego trafienia.
<laughs> Dziękuję.
Proszę bardzo, do moneciarki. Hop i lecimy dalej. Dziwne to pole, dziwne, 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 dziwne. Kolejny sygnał. Tym razem nie to nie monetka, tylko guziczek. Guziczek. Jakiś chyba prusak to będzie, mi się wydaje. Jakiś pruski guziczek. I nawet chyba wojskowy pruski. Ktoś mi tam kiedyś w komentarzach, często i gęsto kopie takie guziki, że pisał, że to są pruskie guziki wojskowe. Każdy pewnie myśli, że guziczki pięknie, zdobienia, jakieś tam sygnatury mają, piękne zdobienia, jakieś tam korony, cuda, ale są też i takie guziczki. Także wlatuje guzik, powiedzmy marki nieznanej, <laughs> mi znanej, pruski. No nie ma nic, żadnych sygnatur, zdobień, także jest jaki jest, oczywiście zabieramy. Gdzie jak nie tu? <laughs> Tam już tak jakoś w ogóle śmietnisko straszne tam. Mamy tam jeszcze jedno pole z tyłu do, do przejścia. Idziemy sobie zobaczyć, tam jeszcze nigdy nie byliśmy. <laughs> Jak nie gdzie, jak, jak, jak nie gdzie, tylko tutaj. <laughs> Wlatuje kolejna moneta, słuchajcie. Monetka to jest na pewno. Stara moneta to jest też na sto procent już widzę. Niestety jest trochę przekrzywiona. Prostować oczywiście nie będziemy. Ale może wyczyścimy ją. Zobaczymy delikatnie, co to tu jest. Niestety z tej monety nie da się nic więcej wyciągnąć. Jeszcze troszkę starsza monetka. Niestety ten piasek to wysypałem. Jak widać niestety, no jest jaka jest. Ale jest to też starsza monetka. Także hm. Stara droga. Dalej sypie. No szkoda tej monety, naprawdę. Widać, że to fajna stara monetka, no ale niestety. Oczywiście zabieramy. Może gdzieś tam się lepiej doczyści, dojdziemy, co to za, je, za cudo jest. Coś tu się przebije, także może po jakimś lepszym wyczyszczeniu, takie te podręczne, te, te szczoty takie czy coś. Masz tu wodę?
Ja.
Weź trochę pochlap to wodą. Może tutaj jak wodą chlapniesz, może będzie lepiej. Jakaś piątka tu już prześwituje, może być jakieś cztery felingi. Trochę jeszcze tu. No palcem już teraz nie będę tarł. Dobra. No nie wiem, musi dosnąć. Ale jest to, mówię, stara monetka. Dobra, nie rozwodzimy się, bo tutaj zacząłem rozmyślenia robić na temat tej monety. Idziemy dalej. Ale jazda, słuchajcie, w ogóle wracam do tego dołka z powrotem. Standardowo biorę ten wykrywacz, zawsze tak robię, że przemiatam jeszcze raz. Czasami te sygnały się gdzieś tam pogubią. Zrobiłem to znowu, słuchajcie, <laughs> kolejna moneta wlatuje. Wygląda też, że to jest coś starszego. Wołam wujka, wujek, chodź podejmij sobie, bo ty ci taki smutny jesteś. Także <laughs> jestem ciekaw, co to tam będzie.
Ja, ja.
No to tak delikatnie. Ściągnij te rękawice, kurde, tak delikatnie, ładnie, ładnie mi ją tu podejmij, nie? Bo ona tak ładnie wygląda, nie? Czy nie?
No.
Elegancko, co? Pokaż mi. Ja, stara moneta. Ach, stara moneta.
Jedynka?
Niestety, jedynka, cesarstwo niemieckie. A już, kurde, myślałem, że będzie jakiś taki doppelpack, <laughs> jak ja to mówię, no ale słuchajcie, zabieramy, bo zabieramy, cieszymy się oczywiście, kolejna krągłość wlatuje, wujek. I co robimy? Pędzimy dalej na kolejną miejscówę, nie? Kurde, nie zdążyłem dobrze dziury zakopać, wujek woła, że moneta. I znowu wszystko w jednym miejscu. Pokaż to. Pokaż, co to jest.
No.
O, przestrzelona. Przestrzelona moneta. Co to kurde jest?
No właśnie, to dziwne coś, nie?
Hm. To w ogóle chyba nawet moneta nie jest, to jest guzik, wujek.
No. A guzik?
Jo, to jest guzik, tu było uszko.
A, jo.
Ty, ale wiesz co to jest za guzik?
Nie.
Kurde.
Tak mi się wydaje, że to jest guzik pruski rangowy, wiesz, bo ma takiego, o jo, to będzie guzik pruski rangowy, no niestety.
O, orła pół, nie? No, no, no.
No, tu jest skrzydło, głowa, tu to berło, czy on tam, to, to on tam trzyma, nawet nie wiem, już dosycha nawet to widać.
Jo, jo.
No kurde, i zobacz, żeśmy tu wrócili znowu. O, to będzie, o, to jest, to jest, guzik na pewno to, o, to będzie to.
No. No.
To jest pruski guzik rangowy, no szkoda, że trafiony, no szukaj, może drugą część znajdziesz.
<laughs>
<laughs> To se w domu skleisz, super glue.
Tak, tak.
<laughs> Dobra, zabieraj, no i znowu się nam zaczęło, nie? Tutaj wujek w tym miejscu. Znowu wszystko w jednym miejscu nam wychodzi, nie? <laughs> Wuja mówi, że tu chyba sklep z fantami był kiedyś. <laughs> I mu leciało, słuchajcie, kolejne znalezisko. Starszy guzik jakiś, widać, że to starszy, bo taki, taki masywny dosyć. No, także kolejny guzik, no name. Taki masywny, starszy widać. Oczywiście zabieramy. Co wuja, zostajemy tu chyba, co? Plan był na inną miejscówkę, no ale tu wychodzi, no to <laughs> zostajemy. Trzeba tą trawkę tu porządnie przejść. Słuchajcie, wlatuje fancik, którego dawno, dawno nie miałem, a często i gęsto kiedy się kopałem, no taka jakaś posłucha się zrobiła tych kluczyków. Jest to kluczyk do zegarka kieszonkowego. Puh! O, teraz po dmuchnięciu będzie lepiej widać. No, także się kręciło, cyk, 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 cyk i zegarek był nastawiony, czy tam co i jak, gdzie. No, także kolejne znalezisko. Kluczyk od zegarka kieszonkowego. Pogoda, dramat totalny. Wujek krzyczy tam z tyłu, cały czas ta stara droga, zobaczcie, cały czas w tej linii idziemy. Wujek krzyczy, <laughs> kurę, chcę poprawić tą czapkę, bo wyglądam normalnie was. O, teraz będzie lepiej, ale pogoda jest naprawdę fatalna. Słuchajcie, moneta kolejna wlatuje. Wygląda fajnie, bo cienka, także patrzymy. Strasznie nam się pogoda spierdzieliła. Co my tu mamy? Kolejną monetę. O, jedynka, cesarstwo. Co ty miałeś? Co ty miałeś, wujek? Co ty miałeś? Co ty miałeś? Dychę Weimaru? A ja mam jedynkę z cesarstwa niemieckiego. Ale taka, w takim stanie. No jo, czytelna także. Jak jest czytelna, to i tak jest sukces. Tyle. Wygląda tak. Dobra, oczywiście zabieramy ją. Rolnik tam się na pole, widzimy, wbił, może jakiś inny się wbił, także można się zapytać o jakieś nowe miejscówki. Oczywiście tą monetę zabieramy. Nie wiem, teraz chyba robimy taktyczną przerwę na jakiegoś, nie wiem, co jednego. I poczekamy, może to przestanie padać. Tylko do wujka pokaż tą dychę Weimaru. W miarę fajnym stanie? Ja mam tam też fajne. Się fajne, no dla nie, nie jednych. Nie fajne. Co tam masz, pokaż.
Pokaż co masz. No kurde, jaki stan fajny. Ja mówię, czasami się trafiają takie dyszki, te weimarskie, ta ziemia tu jest taka fajna dosyć. Tam na tej trawie jest fajna, a tutaj już taka jest taka mniej fajna. No ale
Jak zbędnicy.
fajna monetka. dwudziesty czwarty rok. Elegancko. Szybko do mnie idziemy, bo ja też mam coś tam wykopane. Plombę. Plombę, plombuni. Gdzie ty jesteś tu? Plomba. Fajna, ładna, podoba mi się, bo jest piękna, czytelna. Georg Planck. Zoest. Zoest? Nie, nie wiem. Coś tam jest na tym. A tu z tyłu co? W M zero zero. Także fajna plombunia wlatuje. Oczywiście zabieramy. I lecimy dalej. No, Deusie się zbliżyć zawędrował. W krzaki? <laughs> W krzaki, ale warto było, bo jest coś okrągłego. Także patrzymy, co to jest za cudo. Opala. Co my tu mamy? O, już widzę. Gdzie Republika Weimaru? Jedynka zapewne. Tak jest. O, jaki stan. Ale widać. Zagajnik tu jakiś przy domu. Przy domu jest, to tutaj ziemia taka łaskawsza jest tutaj. Co my tu mamy? Jedyneczka. Deutsche Reich. Reichspfennig. Jedyneczka z kropeczką. Miał jedynki kropki? Hmm. Nie wiem. Trochę już wykopałem tych monet. tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty Kłosy, także Republika Weimaru. Dobra. Kolejna moneta, słuchajcie, pomału będziemy się zawijać, no bo ta pogoda to jest totalny dramat. Co woda? <laughs> Klap, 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 nie?
<laughs> Tak.
Masakra pogoda, jesteśmy przemoczeni totalnie, no ale zadowoleni, słuchajcie, robimy podsumowanie wspólne, bo ja ci nie mam moneciarki, ci wszystkie moje e, rzeczy wujek prze, e, przejął.
No.
Tu wujeczka trafienie, guzik pruski, rangowy, no szkoda, że jest ułamany, no ale mówię, nie oczekujmy e, od rzeczy wyciąganych z ziemi cudów. Czasami wychodzą fajne stany, czasami nie. Dwójka cesarstwo, widzę wujka, dycha, e, dycha z Republiki Weimarskiej. No ta moneta jest naprawdę stan mennica.
Mm.
No mówię, czasami wchodzi tak, czasami i siak, i w owak. No ale generalnie zrobiły dzień co? Twoje, no moje, czy w sumie wszystko zrobiło dzień, ale no mówię, ta moneta, tu są jedynki, dwie z Cesarstwa Niemieckiego, ta Republika Weimarska, co została przed chwilą wykopana. No, ta moneta jest, szkoda, mówię, że ona jest w takim stanie. Ale już tak widziałem, że to są cztery feningi, tu jakaś ta piątka, czwórka rzymska się przebija. Nie wiem, może mi się uda tu jakoś się doprowadzić do ładu i dojść do tego, co. No i tutaj mamy Piątkę, piękna moneta wujek. Ja już jedną taką monetę wykopałem. Pamiętasz?
No.
Też na tej starej drodze, tylko tam kawałek dalej.
No. No.
Identyczną, nie? Teraz mi się właśnie przypomniało, w lepszym stanie oczywiście, tamta była naprawdę w fajnym stanie. No ta jeszcze jest taka w miarę czytelna, tak jak widać. tysiąc sześćset dwudziesty rok to jest chyba, tak mi się wydaje, plus minus. No, także słuchajcie, no jak dla mnie wypad oczywiście zaliczony na plus, dla wujka też. Tu jeszcze takie pierdołki, klamerki. Tu jeszcze jakąś klamrę trzasnął, plomba, guziki no name, tu ta klamerka też jest taka fajna.
Mhm.
No, fajnie wygląda. No.
No.
Zadowolony?
No bardzo.
Wypad na plus?
<laughs> No ba.
Tylko nie pokazuj teraz plusa, bo się wszystko wysypie.
<laughs>
<laughs> I tym wesołym akcentem będziemy się z wami żegnać. Niestety, no. Pogoda się... I tak jesteśmy już przemoczeni totalnie, ale już chyba bardziej się nie da. Ale czas powiedzieć sobie dość. No, także fanty widzieliście. Generalnie wypad zaliczony. Już mówiłem, na plus. Fajne fanty powpadały. Znowu stare monety, trochę te stany takie, no ale... No niestety, ziemia robi to, co robi.
Tak.
A wy wiecie, co macie zrobić. Jak się podobało, łapeczka do góry. Oczywiście nowych widzów cały czas zachęcam do tej subskrypcji, naciśnijcie dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się w kolejnym odcinku?
No tak. <laughs> Oczywiście.
Także trzymajcie się do następnego. Hejo!